Naszych tutaj posłów musieliśmy interweniować u premiera, ażeby to, co się wybudowało w Margoninie przez te ostatnie lata, a ponad 100 milionów żeśmy zainwestowali w gminę Margonin, więc nie byłoby tych inwestycji, gdyby niejednokrotnie takie właśnie życzliwość ze strony samego pana premiera. No to być może, nie, znaczy nawet nikt o tym nie wie, ale tak to było i nie miałem osobiście, mimo że w Sejmie się kilkakrotnie widzieliśmy, na ten temat porozmawiać. Więc tutaj, panie premierze, głębokie dzięki i naprawdę gorące brawa dla pana premiera. Te wszystkie projekty, to wszystko, co o tym Łukasz mówił, to też by się nie odbyło, gdyby nie sam Łukasz. I tutaj gorące podziękowanie dla Łukasza też. Każda orkiestra musi mieć dyrygenta i żadna orkiestra nie będzie grała, gdy tego dyrygenta nie będzie. Jak Państwo ci, co byli, to wiedzą, że na każdym takim wyjeździe Łukasz miał swój program taki, który musiał przedstawić Państwu, musiał przeprowadzić kilka wykładów, to nie była tylko wycieczka, nie? To były wyjazdy naukowe i to wszystko.
I chciałem rzeczywiście dzisiaj spojrzeć na wyzwania, które przed Polską są w kontekście wielkich zmian, których obecnie doświadczamy. Od czasów oświecenia i dopiero wtedy, kiedy Wolter podzielił Europę na wschód barbarzyński, zacofany, zabobonny i rozwinięty zachód, od czasów oświecenia taki podział pokutuje praktycznie do dzisiaj. Byliśmy za żelazną kurtyną, byliśmy częścią innego, gorszego bloku, bloku, który się słabiej rozwijał. I staraliśmy się zawsze wyrwać z tych okowów, wyrwać z tego zaklętego kręgu niedorozwoju i takie było chyba marzenie wszystkich pokoleń przed nami. Kiedy tylko przez ostatnie 30 kilka lat mogliśmy się rozwijać w czasach pokoju i w czasach suwerenności, to Polska pokazała, że mamy ogromny potencjał rozwojowy.
Trzej królowie, chcę Cię widzieć, dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.